Dzień dobry, cześć, witam. Dzisiaj trochę w innej formie jak y, nasze spotkania cotygodniowe y, z gimnastyką. Y, dzisiaj zwrócimy taką baczniejszą uwagę na oddychanie. Sami wiecie, że to jest proces, bez którego nie da się żyć. A prawi-, prawidłowe oddychanie, a zwłaszcza kiedy jesteśmy chorzy, y, gwarantuje nam szybszy powrót do zdrowia y, i zalecane jest przy wszystkich chorobach y, płucnych, czyli zapalenie oskrzeli, zapalenie płuc i teraz niestety mamy COVID. Sprawa oddychania jest pierwszorzędna w tym momencie, dlatego że COVID to choroba płuc, doskonale o tym wiecie. Pokażę dzisiaj parę ćwiczeń oddechowych, które mogą pomóc przed chorobą, w czasie choroby i jak najbardziej po przebytych chorobach płuc, w tym COVID. Przed y, y, wy, y, wykonaniem tych ćwiczeń skonsultujcie się jednak z lekarzem pierwszego kontaktu, żeby, bo nie wszystkie ćwiczenia oddechowe są wskazane przy wszystkich dolegliwościach i chorobach. Także jeśli czujecie, że w, w trakcie tych ćwiczeń, że coś jest nie tak, skonsultujcie się z lekarzem, czy możecie te ćwiczenia wykonywać. Yy, Ćwiczenia oddechowe pomagają nam po prostu yy, zwiększyć naszą wydolność, poprawić pracę płuc, yy, odklejać te wszystkie zaklejone komórki płucne, które gdzieś tam yy, wymagają, wymagają dotlenienia. Yy, Proponuję te ćwiczenia robić na siedząco, bo jeśli nie, do tej pory nie robiliście tych ćwiczeń, bądź jesteście chorzy, może wam się zakręcić po prostu w głowie, będziecie za bardzo dotlenieni. W tym momencie trzeba zrobić przerwę, chwilę odpocząć i wrócić do tych ćwiczeń. Ćwiczenia proponuję wykonywać cztery razy w tygodniu, po, cztery razy dziennie po dziesięć minut lub dwa razy dziennie po dwadzieścia minut, jeżeli jesteście chorzy. Jeżeli jesteście zdrowi, też, z tym, że ja wiem, że to jest uciążliwe, yy, takie pamiętanie o tych ćwiczeniach. Zróbmy to chociaż raz dziennie, to naprawdę będzie dużo. Yy, pokażę technikę oddychania, która jest prawidłowa. Robimy wdech nosem i wydech ustami. Zauważcie, że usta układam w taki dzióbek. To nie jest takie zwykłe. Robimy wdech nosem i wydech ustami. Zróbcie takich wydechów przynajmniej z siedem osiem. Następne ćwiczenie to będzie troszeczkę, będzie to samo, tylko trochę inna technika wydychania. Robimy wdech nosem, a wydychamy ustami, ale staramy się to robić jak najdłużej. Czyli i znowu wdech mocny nosem i długi wydech ustami.
Powtórzcie to ćwiczenie sześć siedem razy. Następne ćwiczenie, które pokażę, to jest zatrzymanie oddechu na trzy sekundy i długi wydech ustami. Czyli wdech, wdech i wydech. I znowu zróbcie sześć siedem powtórzeń. Następne ćwiczenie polega, technika oddychania jest taka sama, tylko unosimy barki, dłonie zwrócone do środka, na zewnątrz i robimy wdech, unosimy barki. Pokażę następne ćwiczenie. Z-, zwróćcie uwagę, że zrobię, robię tylko po dwa powtórzenia jako przykład ćwiczenia. Każde ćwiczenie robicie sześć siedem razy, najlepiej w dwóch, trzech seriach. Następne ćwiczenie. Znowu układ, prostujemy się. Ręce zwisają luźno wzdłuż tułowia. Wypinamy klatkę piersiową na wdechu. Na wydechu zaokrąglamy. Yy, podczas wdechu staraj się złączyć łopatki. Wtedy klatka piersiowa wyraźnie pójdzie do przodu. Znowu wdech nosem i powtórzcie to siedem razy. Troszkę bardziej intensywne ćwiczenie, gdzie rozluźnimy mięśnie oddechowe i uniesiemy lekko płuca w górę. Unosimy ręce na wdechu i jeszcze raz. Wdech i wydech. Następne ćwiczenie. Połóżcie sobie dłoń na klatce piersiowej i starajcie się powietrze, które nabieracie do płuc, skierować w stronę klatki piersiowej, czyli mocno. Wdech Wystarczy. Do ćwiczeń oddechowych możecie użyć też yy, paru rzeczy. Na przykład może to być, wyjmę teraz, woreczek, zwykły woreczek foliowy. <clears throat> Zwijamy go stroną tą otwartą do ust. Nabieramy powietrza nosem i wydmuchujemy do woreczka. Jeszcze raz. Nosem wdech i wydech. To ćwiczenie możecie robić również z balonikiem, tylko wiecie, jak jest z balonikami. Ciężko je nadmuchać, ale dla ćwiczeń, dla, dla ćwiczenia dla naszych płuc jest to też świetne ćwiczenie, nadmuchiwanie balonika. Bardzo proste ćwiczenia, polecane bardzo często ostatnio w telewizji z, z racji yy, pandemii, jest ćwiczenie wydmuchiwania powietrza przez rurkę do butelki dwie trzecie, jedna, trzy czwarte napełnione wodą. Nabieramy powietrze nosem i tak dalej, i tak dalej. Mogłabym jeszcze dłużej wydmuchiwać, ale pamiętajcie, ten wydech ma być długi i powolny. Ile dacie radę? Nie porównujcie się do kogoś, że ktoś dłużej wydmuchuje, ktoś krócej. Ile do, do opróżnienia płuc powietrza. Jeśli nie możecie nabierać powietrza nosem z racji tego, że macie katar, nos jest zatkany, oczywiście możecie nabrać powietrze ustami. To zależy od was. Najbardziej polecane jest nabieranie powietrza nosem. Ono jest wtedy oczyszczone, ogrzane. Nie dochodzi do płuc takie zimne, ale oczywiście możecie nabierać powietrze ustami, jeśli nos macie zatkany. Jeszcze raz, wdech nosem, wydech ustami. Do ćwiczeń oddechowych możecie użyć również wiatraczka, takiego zwykłego dziecięcego wiatraczka. Przed sobą i dmuchamy tak, żeby się obracał mocno, albo chusteczkę. Bierzesz chusteczkę i tak mocno dmuchasz, żeby się unosiła. Wszystko, każdy, każda rzecz, która pokaże ci, jak mocny jest twój wydech, będzie bardzo pomocna i będzie również elementem zabawy, które możecie użyć przy ćwiczeniach oddechowych z dziećmi. Dzieci, nie, dzieci wolą takie ćwiczenie wykonywać w formie zabawy, więc wiatraczek, balonik, jakieś okruszki, które zdmuchujemy ze stołu.
No to są świetne, może pozostaje resztę waszej inwencji, co jeszcze wykorzystać w ćwiczeniach z dziećmi, gdyż forma zabawy jest najlepszą formą ćwiczeń oddechowych. Myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Spróbujcie zrobić sobie te ćwiczenia w takim y, czasie i, i w takiej y, y, konfiguracji, jak uważacie. Tylko nie zapominajcie, że każde ćwiczenie powtórzcie przynajmniej sześć siedem razy i zróbcie jednego ćwiczenia dwie serie, dwa razy po sześć razy. Nie musicie wszystkich ćwiczeń robić naraz. Zrób, wybierzcie sobie, załóżmy, cztery czy pięć z tych, które pokazałam i powtórzcie je. Najpierw dwa razy dziennie, później trzy razy dziennie, na koniec cztery razy dziennie, zwłaszcza jeżeli jesteście chorzy. Pamiętajcie, yy, przy ćwiczeniach oddechowych starajcie się otworzyć okno, żeby to powietrze w pokoju, jeśli będziecie to robić w pokoju, żeby to powietrze było świeże, natleniony pokój był, żeby yy, płuca miały dostęp do jak największej ilości tlenu. Yy, na pewno poczujecie dużą ulgę w dusznościach, jeśli macie. Yy, A jeśli ich nie macie, to po prostu wydolność waszych płuc się zwiększy. Będziecie się lepiej czuć cały dzień, czego wam serdecznie życzę. Dziękuję.